A że prawdziwy turysta tą samą drogą nie wraca, więc ja nie skręcam na prawo przez Konstantynów, tylko pojadę prosto przez wieś Serpelice, Borsuki nad Bużanką, by zahaczyć jeszcze o Gnojno Niemirów, punkt, w którym rzeka Bug kończy, tak jak mówiłem wcześniej, kończy swój bieg graniczny z Białorusią i zaczyna się droga, granica lądowa. Jadąc przez Gnojno zatrzymałem się, by nagrać oto taki piękny widok. Gdzie można jeszcze coś takiego spotkać? Na Podlasiu. Na naszym Podlasiu. Idą prosto na mnie. Samochody się zatrzymują, ja też, żeby przepuścić ten oto orszak. Teraz możemy jechać. Przystań promowa Gnojno Niemirów. Promowa to już tylko samej nazwy chyba tylko, bo od dobrych paru lat prom nie kursuje, a tędy właśnie można było się promem przedostać do Niemirowa, który jest już w województwie podlaskim po drugiej stronie Bugu. O, jaki stan wody jest niski. Zawsze dotąd do końca tych płyt betonowych sięgała woda. Dotąd, a w tej chwili, proszę bardzo, co widać? Mielizna. Mhm. No i tam sto metrów dalej jest już płot. Płot graniczny Białoruś-Polska. No i dlatego nie byłbym sobą, gdyby właśnie znowu tego miejsca nie odwiedzić. Byłem tutaj jakiś miesiąc temu, ale po drugiej stronie, w województwie podlaskim. O, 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 na tym wzgórku, gdzie widać może troszeczkę czerwony daszek, tam skuter stał i jechałem wzdłuż płotu. No chyba nie będę sobą, jak nie podejdę, nie podjadę jakieś z dwieście metrów, żeby pokazać płot. No bo być w tym miejscu i nie zobaczyć płotu, to byłoby troszeczkę nie halo.
Niski stan rzeki. Niemirów, województwo podlaskie po drugiej stronie. A my już z powrotem w województwie lubelskim. Wyschnięty Bug. Proszę bardzo. A może podejdę kawałeczek? A czemu by nie? Spacer po wyschniętym korycie rzeki Bug. Piasek, żwir, a woda tu się dopiero zaczyna ze swoim zapachem. O, i pięknie, stąd widać płot. Oho, ho. No to trafiłem na miejsce. Piękne. Piękne miejsce. Płot jak na dłoni. Piękne widoki, prawda? No szkoda, że prom teraz nie pływa. No ale tym bardziej jak taki stan wody. Wcześniej właśnie też z tego powodu chyba został zlikwidowany, że jednak tutaj zawsze w tym miejscu jest niski poziom wody. O. Płot, płot, płot. Z trzysta metrów bliżej granicy od umownego promu. Cmentarz w Niemirowie. A ja miesiąc temu wzdłuż tego lasku, tą skarpą nad Bugiem dotarłem do płotu, który, proszę bardzo, widać teraz w całej okazałości.
Tak jak mówiłem wcześniej, w tym miejscu kończy się granica z Białorusią na Bugu, a zaczyna się wzdłuż tego płotu granica między Polską a Białorusią lądowa. Hm, dronem? Nie, ryzykowne tutaj. Odpuszczę tą przyjemność.
Przyjechało tutaj wojsko, kochamy cię Polsko, będziemy cię bronić, to mur. Przyjechała tutaj armia, każdy z nas ogarnia, byście mogli zasnąć w domu. Zostawiliśmy rodziny, tęsknią mocno dzieci, ale tu jesteśmy razem. Wszystko to nie z naszej winy, czas na pasku leci, nie podchodź, bo oberwiesz gazem. Przyjechało tutaj wojsko, kochamy cię Polsko, będziemy cię bronić, to mur. Przyjechała tutaj armia, każdy z nas ogarnia, byście mogli zasnąć w domu. Zostawiliśmy rodziny, tęsknią mocno dzieci, ale tu jesteśmy razem. Wszystko to nie z naszej winy, czas na pasku leci, nie podchodź, bo oberwiesz gazem.
Na tle płotu jestem. Granica. Dziękuję. Dalej nie pójdę na drugą stronę.